I jeszcze jedno mnie zastanawia. Dlaczego ta dziewczyna zgłosiła tak późno? Wtedy zgłosiła, kiedy Leksiowi zaczyna się dobrze powodzić. A wcześniej się jej to e, podobało. Czatowała z nim. Mógł też Leksiu, proszę Państwa, nie wiedzieć, ile ona ma lat. Dziewczyny dobrze wyglądają. No właśnie. Wtedy jej nie przeszkadzała, a teraz nagle się obudziła i ma pretensje. Soroko będzie miał też kłopoty, bo nagle stał się gwiazdą internetu. Już się jakaś kobieta do niego dobija. Chce zarobić. A tu w Paragwaju jeden mężczyzna był pomówiony i dostał bardzo duży wyrok w więzieniu za jakieś molestowanie. Wyszedł po czterech latach, a tylko dlatego i to dzięki tej osobie, która zgłosiła, że to wszystko było zmyślone, że była zmuszona przez rodziców, którzy chcieli na nim zarobić, bo jemu się dobrze powodziło, a im nie. Proszę Państwa, wszystko jest zastanawiające, więc przemyślmy, zanim kogoś oskarżymy, bo może to nas, nas spotkać lub kogoś bliskiego. Ktoś nas nagle pomówi, bo masz kasę i będzie chciał zarobić. Nara.